W jaki sposób polewać psa wodą w takie upalne dni, bo są różne teorie, że niektórzy każą polewać na głowę psa, niektórzy tego zabraniają, inni na klatkę piersiową czy też grzbiet. W końcu, która teoria jest jakby tą prawdziwą teorią?
Lato jest najprzyjemniejszą porą roku zarówno dla ludzi, jak i zwierząt. Wiąże to się jednak z pewnymi pro problemami pogodowymi, szczególnie słońce sprawia tu najwięcej problemów nam jako lekarzom weterynarii, bo następuje, dochodzi często do udaru cieplnego, żeby temu zapobiec. Więc jeżeli jesteśmy w plenerze, musimy pamiętać, że zawsze temu zwierzęciu musimy zapewnić cień. Poza tym, poza tym zawsze dostęp zimnej lub zimnej lub chłodnej wody do picia. Następną rzeczą jest, że mamy do czynienia jeszcze z trzymaniem psa w samochodzie. Absolutnie musimy to, w każdym przypadku jest to niemożliwe. Nawet przy uchylonych oknach nie możemy zostawiać psa w temperaturze powyżej dwudziestu stopni w samochodzie. Poza tym, gdy się znajdujemy, gdy się znajdujemy, na przykład pies znajduje się w pomieszczeniu domowym, gdzie jest też dość duszno, musimy pamiętać, że powinny być zasłonięte okna i uchylone, i, i uchylone jedno z okien. Może być poza tym włączony, pozostawiony włączony wiatrak. Objawy udaru cieplnego, czyli hipertermia, to jest wzrost temperatury ciała, gdzie notowaliśmy nawet powyżej czterdziestu trzech stopni. I następnie, prawda, musimy pamiętać, że pies wentyluje się przez zianie. Jeżeli to zianie jest nadmierne i jest nieregularne, to świadczy też, że już następują objawy udaru. Poza tym drgawki, omdlenia, zasinienie widocznych błon śluzowych, błony śluzowe oka, jamy ustnej, wymioty, biegunki. Nie wszystkie te objawy naraz muszą występować, ale jeżeli któryś z tych objawów wystąpi dość szybko, to musimy zgłosić się do lekarza weterynarii. Są pewne rasy psów brachycefaliczne, tak zwane, to znaczy te o skróconej części twarzowej głowy, krótkiej kufie. To są boksery, buldogi, wszystkie rodzaje buldogów, mopsy i pekińczyki. Jeżeli poza tym wszystkie psy bardziej wrażliwe na, na zwyżkę temperatury są psy o kłopotach Psy starsze w kłopotach z układem krążenia i układem oddechowym, prawda? Poza tym psy o gęstej sierści. Mając takie psy, zawsze musimy pamiętać o wychodzeniu z nimi nie w porach południowych, kiedy słońce jest najwyżej, tylko na spacery, tylko wtedy rano lub wieczorem. Jak się zachować w przypadku, w przypadku takiego, takich podobnych objawów do udaru, przegrzania? Więc należy psa przenieść w miarę do chłodnego pomieszczenia, w miarę chłodnego pomieszczenia, przykryć jego za, zaciemnionego pomieszczenia, przykryć jego kark zmoczonym ręcznikiem lub go polewać wodą chłodną, nie zimną bardzo, no bo wiadomo, że może nastąpić odwrotny efekt przeziębienia psiaka i jak najgłośniej, najszybciej zgłosić się do lekarza weterynarii. I poza tym no, lekarz weterynarii, wiadomo, że w czasie tego udaru cieplnego następuje zaburzenie płynów elektrolitowych, więc musi mieć podane płyny elektrolitowych, leki zapobiegające obrzękowi mózgu, moczopędne i nasercowe. Poza tym są jeszcze pewne rasy psów, na, na przykład o różowych pyszczkach i, i pyszczkach i, i tych, i uszach. Łatwo ulegają poparzeniu. Do tych psów należy nagi chiński, nagi meksykański i grzywacz.
Aha. No tak, no takie rasy bez sierści to też się można.
Tak, to są psy o, należące do grupy zwiększonego ryzyka. No, poza tym wszystkie psy no, łatwo ulegają takim przegrzaniom. Jakiekolwiek objawy, które wymieniłem wcześniej, zresztą u tych psów, które ostatnio wymieniałem, też możemy używać filtry zapobiegające oparzeniom. Są zarówno w lecznicach, jak i możemy niektóre filtry używać, które stosujemy u ludzi. Te zapobiegające oparzeniom słonecznym.
W jaki sposób polewać psa wodą w takie upalne dni, bo są różne teorie, że niektórzy każą polewać na głowę psa, niektórzy tego zabraniają, inni na klatkę piersiową, czy też grzbiet. W końcu, która teoria jest jakby tą prawdziwą teorią?
Prawdziwą teorią jest na pewno, że nie bezpośrednio, bo żeby nie nalać przez przypadek do uszu tej wody, więc lepiej położyć jakiś zmoczony ręcznik na kark, a polewać kark i, i początek tułowia, początek klatki piersiowej. Ale ważne, żeby to nie była woda zimna, tylko schłodzona, no schłodzona, ale nie, nie lodowata ta woda, żeby była.
Aha.
Najwłaściwsze, no i najważniejsze, przenieść psa w takim wypadku do pomieszczenia w miarę zacienionego i w miarę schłodzonego, jeżeli jest to możliwe. To takie pierwszej pomocy, której możemy udzielić, prawda?
Mhm.
No. Niektórzy zalecają nawet podawanie psom do lizania kostki lodu, chociaż to jest też nagły szok jakiś termiczny, ale, ale tak czasami literatura mówiła na ten temat, że możemy dać do lizania.
Czy jednak można? Mhm.
Tak. No, nie muszą to być lody, ale zamrożona kostka lodu.
A odnośnie kagańca, jaki kaganiec wybrać na upalne dni?
A no właśnie, na, na upalne dni musimy mieć kaganiec, w którym wiadomo, tak jak powiedziałem, że pies się wentyluje przez zianie.
No bo jednak pies poci się. Mhm.
Więc musi, żeby ułatwić mu to zianie, musi być kaganiec luźny i, i najważniejsze, żeby nie był to taki kaganiec materiałowy, a nazywany często kagańcem weterynaryjnym, albo kaganiec skórzany, ciasty.
Mhm.
Musi być taki, żeby mógł się swobodnie napić wody i swobodnie mógł się wentylować.
Mhm.
No, no tak, tak, no tak, tak, no tak, no.
Otworzyć pysk, no bo to jednak taki ciasny kaganiec jakiś, bardzo ciasny, to tak jakby człowieka folią obwiązać.
Wentylowanie, a wentylowanie polega na tym, że otwieramy pyszczydło i, i ziejemy, więc, więc w ten sposób się piesek wentyluje.
Mhm. Mhm.
No.
A co zrobić w przypadku, jeżeli na przykład jadę gdzieś na egzamin z psem, na, czy też na zawody i wiem, że następnego dnia, patrząc na prognozę pogody, no nie wróży to zbyt dobrze, a przykładowo wyjście mam o tej, o tej godzinie dwunastej, czy mogę w jakiś sposób psa wcześniej przygotować do tego takiego wysiłku w upale?
Możemy się przygotować, zabierając butelkę wody mineralnej niegazowanej, prawda?
Mhm.
I wtedy polega to na tym, że pies w trakcie z początków tego udaru zaczyna ziać i ślini się bardzo, więc następuje utrata elektrolitów.
Mhm.
I w takim wypadku możemy, możemy dawać mu do picia wodę mineralną niegazowaną, zrozumiałe. I preparaty, preparaty magnezowo-potasowe na przykład, które uzupełniają też i zabezpieczają w pewnym stopniu, tylko w niewielkim.
Aha. Mhm.
No i wiadomo, mieć przygotowane jakieś zmoczone ręczniki, żeby go i, i w każdym przypadku zawsze szukać, gdzie w danym momencie możemy go odstawić do cienia jakiegoś osłoniętego pomieszczenia.
Mhm. Dobrze. Dziękuję bardzo za wyczerpującą odpowiedź.
Dziękuję. Dziękuję.